Jesteś nadludzko silny i wprawny w walce wręcz, odporny na warunki, które zabiłyby zwykłego człowieka. Odwalasz niekiedy takie akcje i akrobacje, że inni by się zesrali ze strachu. Dlatego preferujesz lekkie skórzane kurtki. Zbroje płytowe to nie twój styl. W każdym razie, mieszkańcy krainy, w której żyjesz, w większości są uprzedzeni do nieludzi, próbują ich zniewolić lub wygnać. Tortury są na porządku dziennym. Wszystko oczywiście w zgodzie z chorym prawem. Ciebie też nienawidzą i boją się, bo mają cię za odmieńca. Oceniają cię po dziwnym wyglądzie, niby przypominasz człowieka, ale dla nich jesteś potworem. Zwalają na ciebie winę za wszystko. Nie jeden przesądny chłop, rycerz czy czarodziej najchętniej by cię zabił. Walczysz i z ludźmi, i z potworami. Stale przekonujesz się, że ludzie są dużo gorsi, chędożeni, uprzedzeni rasiści. Czasem sam się zastanawiasz, czy bliżej ci do człowieka, czy do potwora. Albo czy byłbyś szczęśliwszy jako człowiek normalny. I cóż, trzeba przyznać, stałeś się przez to wszystko dość marudnym mrukiem i samotnikiem. Ale mimo tego masz jednak dobre serce i nawet szucisz od czasu do czasu ciętym żartem. Chcesz tylko robić swoje. Zdarza się, że przyjmujesz nietypowe zlecenie do wykonania. Takie, którego nikt inny nie miałby odwagi się podjąć. Czy ktoś taki miałby nadawać się do opieki nad dzieckiem? I don't think so. Gif. Ale i tak będziesz musiał, bo magia, czy inne tam przeznaczenie. Choć wcześniej nie wierzyłeś w takie bzdury. Jednak nie wyprzedzajmy faktów. Pewnego razu zajmujesz się jak zwykle swoimi sprawami i wtedy spotykasz tego wkurwiającego gościa. Zaczyna za tobą wszędzie szwendać się, ciągle śpiewa piosenki, ma się za muzyka, obrażasz go bez przerwy, mimo tego typek się nie zraża i chce się zakumplować z tobą. Typowy kurwa czaruś. W końcu masz nawet wyrzuty sumienia z powodu tego całego naśmiewania się z niego. Ostatecznie okazuje się być porządnym gościem i przyznajesz, że w sumie nawet ma ten talent muzyczny. Zostajecie najlepszymi przyjaciółmi, podróżujecie razem i przeżywacie wiele przygód. Jakiś czas później poznajesz tę dziewczynę. Jest piękna i inteligentna, i pyskata jak diabli. Magię ma we krwi, a w walce radzi sobie nie gorzej od ciebie. W końcu się w niej zakochujesz, ale okazuje się, że w rzeczywistości nie zawsze była tak piękna, jak gdy ją poznałeś. Wcześniej odstraszała swoim wyglądem, ale zmieniła wygląd za pomocą magii. Na żądanie pewnej bardzo wpływowej czarodziejki, rodzice zostawili ją na pastwę losu. W jej żyłach płynie nieludzka krew, ale czy przeszkadza ci to wszystko? Nie, nawet uważasz, że dodaje jej to charakteru. W gruncie rzeczy macie wiele wspólnego. Chcesz bardzo z nią być. Jej też w sumie na tobie zależy, choć przez jakiś czas sugerowała, że wolałaby klasycznego, ładnego rycerzyka. Ech, Roszczeniowa baba. Relacja i więź między wami jest dość skomplikowana, a zwłaszcza na początku. Tak czy inaczej, poza tym wszystkim, ty chcesz tylko zajmować się swoim fachem i żyć w spokoju. Niestety, zostajesz wmieszany w wielkie intrygi z królami i czarodziejkami w roli głównej. Zdejmujesz klątwę z królewny. By the way, cała ta klątwa wyniknęła z powodu brudnego sekretu jej tatusia, króla. Namawiają cię nawet na zabicie smoka. Niechętnie się zgadzasz. Okazuje się, że smok jest wpyty, więc zostajecie kumplami. Za swoje dokonania stajesz się sławny na całą krainę. Spoufalasz się z rodziną królewską. Z drugiej strony stajesz się obrońcą innych odmieńców i nieludzi. Koniec końców chyba zadziałała jakaś magia, czy tam inne przeznaczenie. I nagle musisz stać się przykładnym ojcem, ale przede wszystkim pachniesz jak cebula. Jesteś ogrem, masz na imię Shrek.